Hej, z tej strony Hero365 i zapraszam na trzeci film z tej serii Minecraft. Właśnie w serii Minecraft. Ostatnio skończyliśmy, już nawet nie pamiętam, to byliśmy chyba obok jakiejś wioski. Pustynnej, muszę sobie przypomnieć, ale wiem, bardzo długo nie było filmów. Bardzo przepraszam za to. Po prostu jakoś nie mogłem jakoś tego zrobić, żeby nagrywać dla was właśnie tę serię, więc powracamy i odkrywamy dalej. Położenia też nie pamiętam, ale nie martwmy się, idziemy. No idziemy prosto przed siebie, bo ja nie wiem po pierwsze, gdzie my jesteśmy, gdzie my się znajdujemy. No więc biegniemy, może na coś natrafimy, na może coś ciekawego. Ale o tym, że nie pamiętam, będzie jeszcze ciekawiej. Będzie jeszcze ciekawiej, no bo będziemy zaczynali, będziemy grali bez określonego celu, będziemy odkrywać to, co nam się spodoba, no to może tam zostaniemy, co nie, no to nie. A to jest jakaś jaskinia, to ja jeszcze nie mam takiego uzbrojenia. Ale to, co na razie musi nam wystarczyć, to łóżko, coś do jedzenia, no i może jakieś potrzebne materiały. Patrzę, czy mam gdzieś jakąś łódkę, bo chodzić aż tak bardzo mi się to nie chce. Chyba uda się nam zrobić łódkę. Co zamienimy i z tego łódka. I robimy łódkę. Zostawiamy.
I płyniemy. Znaczy będziemy płynąć. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeżeli ten film wam się spodoba. Zostawieniu subika. To pomoże. Lecimy po 40 subów, mamy 32. To i tak, przez tą moją nieaktywność, to i tak bardzo za to dziękuję, że mnie oglądacie, wspieracie, chcecie, żeby kanał się rozwijał, a my... Są jakieś bagna? O, rafa koralowa. Ja tego się nie wykopię. To jest jakaś rafa. Nie wiem, czy może jeszcze... Tutaj nic. Dobra. Wracamy do naszej łódki. I płyniemy. Jeżeli... No nie. Jeżeli wiecie właśnie jak tutaj rafa korala... Wiecie, rafa koralową, no właśnie ja nie wiem, no i nie wiem co z tym zrobić. Czym to wykopać? Do czego to służy? Wiem, ja jestem takim graczem, takim graczem, graczem. Mam książkę, ale nie wiem, czy to tam było. Jakieś, ale fajne drzewa. Co to jest? Korzenie mangrowca. Fajnie wygląda. Fajnie, to podoba mi się. A z tego... Jeszcze na takim biomie jeszcze nie byłem. Bierzemy sobie. A może... A. Muszę coś wyrzucić. Co bym mógł wyrzucić? Kamienny płyt... Nasiona arbuza. Za to będę miał. Dobrze. Idziemy dalej. A.
Ciekawe, to tutaj można. Co? Ale ropucha! Ale ropucha! Mam ochotę ją trochę. No, wiecie. Wiem, że to są takie niewinne zwierzątka, ale zobaczę, co mi z tego wypadnie. Jak w ogóle. Jak mnie to nie zaatakuje. Bo nie wiem, co to mi zrobi. Nie, to mi chyba nic nie. Chodź mi tu. Chodź mi ma. Nie, dobra. Nie wiem, czy coś mi się. Przecież zaraz stracę siekierę. To nie wiem, czy to dobre. Tym kilofem jeszcze spróbuję. Gdzie jesteś, rapucho? Tu, to chyba ty. Chodź mi. O, ale skacze fajnie. I... No nie! Tylko to mi z tego wypadło? Ja myślę, że coś fajnego z tego będzie. Dobra. Nie wiem, po co ja nam siadankę. A dobra, po co? Idziemy. Co to? Co to? Propagula mangrowcowa. Co to jest? O, wieśniak, cześć. Co to jest? Wiadro z rozdymką. P, P, T, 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 nie. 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 A, to pada tylko deszcz. No to pa. Aha, to znów pustynia? Taki mały jest ten biom. Może się jeszcze rozejrzymy za czymś. Bo nie wierzę, żeby to było takie malutkie. Co to jest? A, nieważne.
Kolejny. A może nie zawsze z tego? Nie. Bo muszę się... A. Ja myślę, że to portal. Tak jest ciemno trochę i myślę, że to portal. Takie drzewo tak się ułożyło fajnie. Ja nie wiem, co ja teraz zrobię. Już noc! Łóżko, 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 łóżko. Ja cię. Jeszcze tam zombie jest, to ja tam nie idę. To nie mój kolega. Ale po co ja to nawet chodziłem, nie wiem. Chodzimy jeszcze. Ja myślę, że to kanał jakby, że to tam płynie. Ale ten biom fajny, no naprawdę. Ten tutaj jest to bagno takie trochę połączone z taką dżunglą tropikalną. Nie wiem, jak to nazwać, ale mały. To też trzeba przyznać, że to taki mały biom. Też takie. Ja myślę, że tutaj coś poodkrywamy. No ale no. Zaliczenie. No to zaliczone, że odwiedziliśmy jakiś nowy biom. To jak najbardziej do zaliczenia. A ja znów spadłem.
Jeżeli chcecie, żebym zagrał kiedyś z jakąś osobą, nie wiem, po prostu z kimś losowo, stawcie pod tym filmem minimalnie. Może zrobię z wyświetleniem. Minimalnie 30 wyświetleń. O, żeby ten, bo ja też bardzo chcę, żeby nie było aż takiego utrudnienia. I żeby mi przybyło po tym filmie na przykład minimalnie jedna subskrypcja. Oczywiście ja bym wolał więcej. Ale jak nie będzie, no to cóż mam zrobić? Więc tak zrobimy. No, to myślę, że może być ciekawe. Może zrobimy, może specjalnie stworzę taki świat nowy, kreatywny, gdzie na nim będziemy, zrobię taki tor i wtedy będziemy mogli zrobić jakąś bitwę o budowę lub jakąś bazę, jakąś budowlę może. Parę budowli będziemy musieli jakieś zbudować. Myślę, że to może być to fajne. Takie, żeby takie coś nagrać. Więc dawajcie, wyświetlenie dużo, łapki, subskrypcje. To naprawdę pomaga. A was to... Czy coś kosztuje? No to chyba nie. Ja tak właśnie chodzę, tutaj nic nie ma. Miało coś fajnego być, a tutaj nic nie ma. A właśnie czas, żebym zrobił pierwszy domek jakiś ten, ale to musi być na takim biomie, gdzie może coś będzie. A. Mogę wrócić tam, gdzie był portal do Netheru i ta wioska. To tam mogłem zrobić swój domek. A ja, jak widzicie, nie pomyślałem. A, zapomniałem, bo mamy jeszcze taką mapę. Nie wiem, gdzie ja jestem, jak w ogóle ja tutaj jestem, ale tak to tutaj była ta wioska. Nie wiem, czy to była jakaś rzeka. Powinienem się wrócić do tamtej wioski, a nie.
Ale właśnie nie. Ja się nie wracam, bo nie wiem, którędy. Nie wiem, po co ja szedłem. Gdzieś chociaż jest też tego plunu, bo przecież odkryliśmy nowy biom, jakąś taką dżunglę. Ja bym to nazwał. Może coś się inaczej nazywa, <laughs> nie wiem. Ja na takim biomie jeszcze nigdy nie byłem. Co to? Co to? Co to jest? Co to jest? Jakieś... Ja cię. Kolejne jakieś nasiona. Nasiona kakaowca. Z tego chyba właśnie da się zrobić świeczka. A ja myślę, że da się potem wspiąć. Ich pnączach. A to co? To jakiś bambus? Ej! Papuga! Papuszka! Papuga! Ej! Papuga, papuga. Co jedzą papugi? Co jedzą papugi? Arbuza? Spróbujmy z arbuzem. Mam arbuza. Papugo. Nie wiem, co lubi papuga. Gdzie jest papuga? Gdzie ona? Nie mówcie, że ona odleciała. A. Jest! Chodź tutaj, chodź, no chodź, chodź. Ćwir, ćwir, chodź, chodź. Ćwir, ćwir. Leć, leć, leć. No ja cię. Piaskowcem się. Gdzie ona? No właś. No nie! No sobie poleciała. Papuszka, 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 papuszka. Masz arbuza, masz arbuza, masz arbuza. Masz arbuza. Chodź. No nie. Hej, papuszka? Masz, papuszko. Co jedzą papugi? Co jedzą papugi? Ziarna? Jakieś? Kakaowce jeden? Czekajcie, to ja stąd wyjdę.
Ja chcę mieć papugę. Papuga. Papuga, chodź. Chodź, papuga. Mam nasiona, mam nasiona. Mam nasiona. Ty chcesz nasiona? Masz nasiona. Nie chcesz nasion? No to co ja ci dać? Co ja tutaj mogę dać? Może nawet nic tego. To wszystko. To jest barwnika, nie mam tylko nasiona arbuza. Wątpię, żeby chciała jakieś nasionka arbuza. Jedno nasionko arbuza i... Nie! Bierzemy arbuza, bo to są pająki i nie moby. Tylko gdzie jest znów ta papuga? Ona jest... A, poleciała tam w tą dziurę, to ja podziękuję. Teraz szukania podziękuję, jeżeli ona tam poszła. Znaczy poleciała. No właśnie. Pszczoły. I nie chodzi o pszczoły. Chodzi mi o papugę. Chcę papugę mieć. Gdzie jest papuga? Papuszka, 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 papuszka. Gdzie jest papuszka, papuszka? Nie ma papuszki. Gdzie jest papuszka? To mogła być moja... Może jeszcze kiedyś... No nie. No i papugi nie będę miał. To byłoby wszystko na ten odcinek. Dowiem się, co lubi papuga. I będziemy mieli papugę. Więc do następnego odcinka.